Znaczy, powiem tak, zwycięzców się nie sądzi. Może nie zagraliśmy dzisiaj wielkiego meczu, bo w tych warunkach to było raczej trudne. Natomiast wywalczyliśmy bardzo ważne 3 punkty. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym, w tym meczu z sąsiadem w tabeli, kluczem były właśnie 3 punkty. Kluczem było wykorzystanie tych warunków atmosferycznych, bo wiedzieliśmy, że będzie boisko bardzo ciężkie, śliskie. Wykorzystaliśmy to idealnie. Najpierw Kamil Pestka popisał świetnym uderzeniem, później bardzo, bardzo mądre zagranie Kornela Rupy i wprowadzenie obrońcy na faul. Natomiast w końcówce niepotrzebna nerwówka, nasze błędy, takie bym powiedział. Druga żółta kartka Kamila, później nie wiem, nie widziałem tej sytuacji z Matejem Rodinem, no ale wszyscy mówią, że rzeczywiście coś tam było, więc niepotrzebna nerwówka, ten mecz się powinien potoczyć trochę spokojniej, sami sobie to zgotowaliśmy, ale tak jak powiedziałem, zwycięzców się nie sądzi, mamy 3 punkty, możemy się przygotowywać w trochę większym spokoju do następnych spotkań.
Czy ktoś z Państwa ma pytania do trenera Jacka?
Dobry wieczór, panie trenerze, gratulacje. Ja mam pytanie jeszcze o skład, bo dokonał pan dwóch dość istotnych zmian. Myślę tutaj o posadzeniu Pelego na ławce i o zmianę w bramce. Jaka była motywacja?
No, motywacja była taka, żeby wygrać mecz. Po prostu powiedzmy krótko, miałem sen. No, wie pan, no, trener podejmuje czasami ryzykowne decyzje, czasami decyzje, ja nie powiem, że irracjonalne, no bo z jakiej paki ta decyzja byłaby irracjonalna. Hroszo cały czas jest, można powiedzieć, pod parą. Zdecydowaliśmy, że coś w tej drużynie trzeba zmienić, zaburzyć pewną hierarchię. Tak samo z Pele. Pele po meczu z Piastem, gdzie to była końcówka jego choroby, wyglądał naprawdę źle. Pomału dochodził do siebie, ale zdecydowaliśmy, że zaczniemy dzisiaj bez niego i myślę, że to nie wyglądało źle.
Dzień dobry, panie trenerze, gratulujemy zwycięstwa.
Dziękuję.
Powiedział pan, że to nie był dobry mecz Cracovii, czyli nie był to wybitny mecz Cracovii, ale
No, bardziej wybitny, no bo
pierwsza połowa była doskonała. 12 strzałów, 7 celnych, 2 do bramki. No, takiej połówki Cracovia nie zagrała chyba w tym sezonie jeszcze nigdy.
wie pan, najgorsze to jest to, że mecz składa się z dwóch połówek. Jak nie jedna impreza. Mecz składa się z dwóch połówek i ta druga połówka w naszym wykonaniu była już trochę słabsza. My zamiast zagrać mądrze i dobić przeciwnika, to wdaliśmy się ze Stalą w bijatykę. Przestrzegałem chłopaków przed tym, że nie możemy się wdać ze Stalą w bijatykę, w stałe fragmenty gry. No i niestety było trochę nerwowo w końcówce, ale rzeczywiście pierwsza połowa była zagrana bardzo dobrze taktycznie. Graliśmy prostymi środkami, jak nie Cracovia, która gdzieś tam by chciała grać piłkę, ale w tych warunkach piłkę się grać nie dało.
Właśnie, panie trenerze, czy było coś w szatni powiedziane? Czy myśli pan, że zawodnicy podświadomie troszkę jednak Próbowali ten wynik bronić, czy...
Nie, nie, my mówiliśmy sobie w szatni, że zaczynamy drugą połowę od stanu 0-0, nie bronimy wyniku w tych warunkach, wystarczy jeden błąd, pośliźnięcie, nie wiem, zła interwencja i robi się problem, więc nie było czegoś takiego, ale takiego bym powiedział, takiego chcieństwa i takiego cwaniactwa w dobiciu przeciwnika trochę mi brakło w drugiej połowie. No i będziemy nad tym pracować.
Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem o Rivaldinho podpytać, bo raz to się składa, te jego wejście ostatnio, że on też daje pewne konkrety, to bramka z Pogonią, dzisiaj asysta zresztą śliczna. I składa się też to, co pan mówił o Pele van Amersfoorcie, że akurat dzisiaj no może dla niego brak występu był spowodowany też jego chorobą, ale czy tak w przyszłości pan myśli o tym, jeśli chodzi o ten sezon, właśnie o wariancie z Rivaldinho w grze, żeby Pele mógł grać na tej swojej bardziej naturalnej pozycji?
Znaczy, zacznę od drugiej strony pytania. Oczywiście my sobie zdawaliśmy sobie sprawę, że wystawiając Rivaldinho na dziewiątce, no stwarzałem pewne problemy, bo to nie jest jego pozycja. No niestety potrzeba chwili i potrzeba drużyny zdecydowała, żeby Pele tak grał, bo to jest mądry chłopak i bardzo dobrze rozumie swoje role, ścieżki ruchu nawet na tej pozycji. Natomiast teraz rzeczywiście Riva dał raz, drugi, trzeci dobry sygnał. Zaczyna grać naprawdę bardzo dobrze i wreszcie widać, że Cracovia ma napastnika, który piłkę przytrzyma, który stworzy sytuację, który strzeli bramkę, który wypracuje bramkę, więc ja się z tego bardzo cieszę. Oczywiście mamy przed sobą jeszcze parę spotkań. Jak najbardziej to jest możliwe, więc zaczęły się już nam problemy kartkowe, bo po tym meczu mamy dwóch wykartkowanych zawodników, więc teraz pomału trzeba będzie to wszystko sztukować, więc na pewno taka opcja, taka sytuacja jest możliwa.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze zapytam, bo mówi Pan słusznie, że to bardzo ważny mecz, prawda? Są sąsiedzi w tabeli, te 3 punkty. Można powiedzieć, że Pan odetchnął, czy w ogóle przez jakikolwiek czas Pan czuł, że ten dół się zbliża i że może być niebezpiecznie i dlatego...
Znaczy nie, no myśmy nie patrzyli w ten sposób, że dół się zbliża. Może nie była to taka przewaga bardzo bezpieczna, no ale 8 punktów przy 8 kolejkach to jest duża jednak zdobycz punktowa, ale nam bardziej chodziło o takie, bym powiedział, wrażenie ogólne, bo myślę, że Cracovia ma jednak trochę lepszy zespół niż żeby się turlać gdzieś tam w dolnych rejonach tabeli, więc to nas bardzo bolało i rzeczywiście te ostatnie mecze, bo prawda jest taka, że my zaczęliśmy mieć problemy od meczu z Jagiellonią, gdzie no, ja może i powtarzam teraz, czy tam ktoś powie, że szukam alibi, ale ten wirus, który w szatni nas dopadł, COVID plus jakiś, no nie wiem, nieznany wirus, no zdemolował tak zespół, że niektóre mecze myśmy przecierali oczy ze zdumienia, że znajome twarze, numery na koszulkach te same, ale inni zawodnicy. No niestety dało nam się trochę to we znaki. Teraz już mam nadzieję, że to jest wyciszone, chociaż jeszcze Jewhen Konoplianka i Otar Kakabadze no niestety dochodzą do siebie. Miejmy nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie już okej.